Cześć, witajcie. Dzisiaj nietypowo, bo pokażę Wam, jak zrobić drożdżówki z truskawkami i kruszonką, ale z takiego urządzenia z Thermomixu, gdzie mamy pokazany przepis i będziemy z niego korzystać. Pokażę Wam, jak się robi to w Thermomixie, ale też oczywiście takie drożdżówki można zrobić też samemu. No to zaczynamy. Aby rozpocząć przepis, zaczynamy w ten sposób. I najpierw będziemy robić kruszonkę, czyli potrzebujemy 50 g mąki pszennej. Tutaj już mam przygotowane 50 g mąki pszennej, 50 g cukru i 40 g twardego, zimnego masła pokrojonego na kawałki. Zaczynamy pracę. Musimy wsypać 50 g mąki pszennej, czyli ściągamy sobie pokrywkę. Wytarować musimy sobie wagę, bo waga jest automatycznie w środku. I co? Wrzucamy do środka sobie do naczynia miksującego 50 gram. Od razu nam powinno się pokazać 49, jeszcze dosypię. Przechodzimy dalej. Dosypujemy cukier, też 50 gram. Nic się nie stanie, jak będzie odrobinę mniej albo więcej. I zimne masło. Wszystko razem wsypujemy do środka. Zakładamy miarkę i jedziemy. Ustawiamy obrót na 6 i będzie się nam już tutaj. Oczywiście możemy to zrobić też sami, czyli wszystkie składniki bierzemy sobie do jakiegoś malaksera, żeby to wszystko połączyło się w taki sposób jak tutaj, czyli pokroiło nam masło, połączyło z cukrem i z mąką. To wszystko samemu też można robić. Posiekać to do drobno też będzie w porządku. Przesypujemy to do drugiego naczynia i robimy dalej. Teraz będziemy robić ciasto. Kruszonkę odstawiłem do lodówki, niech się chłodzi. Do ciasta będziemy potrzebowali 2 jajka, 250 g mleka, 100 g cukru, 30 g drożdży świeżych, 520 mąki pszennej, 80 g masła miękkiego, łyżeczka cukru waniliowego, co my tutaj mamy, szczyptę soli, łyżkę oleju. No i wszystko będziemy robić w środku. Tutaj nam pokazuje, że mamy rozbić jajka, oddzielić żółtka od białek, odstawić. No to co? Bierzemy te wszystkie składniki po kolei i robimy.
Białka oddzieliłem od żółtek. Teraz będziemy wlewać mleko. Thermomix mi pokazuje, że potrzebuje 250 g mleka. No to wlewamy i uważamy na wagę. 250 g, czyli około pełnej szklanki. Mamy mleko. Idziemy dalej. Potrzebujemy teraz 100 g cukru. Wsypujemy do środka. No, troszkę więcej. Będzie słodsze. Idziemy dalej. Teraz mamy 30 g drożdży. Wsypujemy do środka. Waga nam automatycznie wszystko waży, tak więc tutaj jest plus. Mamy 30 g drożdży. Będziemy zamykać, to będzie się wszystko mieszało i podgrzewało. Czyli teraz, gdy chcemy zrobić to bez Thermomixa, musimy zrobić najpierw rozczyn z drożdży, czyli w ciepłym mleku z cukrem. Wtedy łączymy z mąką, wygniatamy do masy odpowiedniej, aby taka była kula i później odkładamy na godzinkę do wyrośnięcia. Tutaj jest o tyle łatwiej, że nie musimy się męczyć. Zamykamy i maszynka wszystko za nas zrobi. Automatycznie podgrzewa nam mleko, żeby drożdże zaczęły się ruszać. No i pewnie zaraz za chwilkę zakończy się czas. Będziemy musieli dorzucić mąkę i dalej będzie nam ugniatał. Ulubiony dźwięk. No i teraz będziemy dodawać mąkę do tego wszystkiego. Tutaj nam się wszystko fajnie zmieszało i fajnie widać. Podgrzało mleko, jest cieplutkie i teraz będę do tego wsypywał 520 g mąki. Oczywiście za każdym razem musimy pamiętać, żeby wytarować wagę. Ja od razu ją tutaj do środka przesieję, chociaż nie musowo, bo on automatycznie mieszając napowietrza mąkę. Ja dodatkowo wolę, żeby była mocno napowietrzona, będzie fajnie wszystko rosło. Waga nam ekstra odmierza co do grama, to jest duży plus.
Dobra, mamy wsypaną mąkę. Oczywiście wszystko porozsypywałem, żeby nie było. Wszędzie mam teraz mąkę, <laughs> ale jedziemy dalej. Dodajemy cukier waniliowy. Tutaj są też opcje, które można wykonywać sobie samemu cukier waniliowy. Dużo jest ciekawych przepisów. I tutaj dajemy dalej dwa żółtka. Wszystko, jak widzicie, wsypujemy do środka. Dodajemy masło. Jest 81 gram nawet wyszło. Szczypta soli. Myślę, że wystarczy. I co mamy dalej? Zakładamy miarkę i będzie nam ubijało. 2 minuty i za 2 minuty będzie ciasto super wyrobione. Mamy wyrobione ciasto. Musimy teraz przełożyć do miski. Zobaczcie, jak to fajnie się wyrobiło. Idealne. Ono w dotyku jest super. Tak więc wszystkie siły przeszły na Thermomix. Już nie muszę się męczyć i wyrabiać ręcznie. Dobra, przekładamy to do miski. Ciasto już przełożyłem. Jest fajne, ciepłe. Spróbowałem, bo musiałem. Bardzo dobre w smaku. I teraz przykrywamy ściereczką. Odstawiamy w ciepłe miejsce na godzinkę. Cały przepis oczywiście jak zawsze będziecie mieli w opisie. Tak więc wszystkie informacje będą tam umieszczone. No dobra, no to widzimy się za chwilkę. Jeżeli będziecie chcieli coś więcej się dowiedzieć o Thermomixie, to napiszcie w komentarzach, skontaktujemy się i wtedy Wam wszystko opowiem. A teraz czekamy, aż ciasto wyrośnie. Zobaczmy, jak sytuacja. No super rośnie. Ekstra. Dobrze, jeszcze chwilę i zaraz będziemy dalej robić. Ciasto już jest wyrośnięte. Zobaczcie, jak to fajnie wyrosło. Prawie dobre pół miski ciasta. Wykładamy je na oproszoną mąką. Rozciągnę je w ten sposób, żeby były mniej więcej równe części. I podzielimy na 16, nie wiem czy 16, może być mniej, będą mniej, większe drożdżówki. Dobra, chyba mniej więcej tak to wystarczyło, bo mi się zaraz miejsce skończy. No dobra, dzielimy mniej więcej. Ok, myślę, że będzie w porządku.
Cały przepis znajdziecie w cookidoo, który jest dostępny w Thermomixie. Dla tych oczywiście, którzy mają Thermomixy. Ci, co nie mają, to oczywiście zachęcam do kontaktu. To jest szansa, że każdy będzie miał. No dobra, mamy 2, 4, 6, 8, 10, 12, no 14 kawałków. Myślę, że wystarczy. Mniej więcej teraz musimy uformować kulę z każdego i odstawić na 30 minut. Mamy mniej więcej uformowane kulki. Przykrywam je ściereczką na kolejne 30 minut, żeby nam troszeczkę urosły. Blachę wykładamy papierem do pieczenia. Tutaj mamy to białko, to musimy je roztrzepać, bo będziemy smarować drożdżówki. No i truskawki musimy podzielić na mniejsze kawałki. Ja mam dosyć duże te truskawki, to podzielę może na ćwiartki albo jeszcze na mniejsze. Będziemy układać na drożdżówkach. No to do pracy. I kroimy truskawki. Bułeczki nam już, drożdżówki nam już wyrosły. Jak widać, każda jest innej wielkości. Dlatego powinniśmy, najlepiej by było pokroić je i zważyć, żeby każda kulka miała tak około 60-65 gramów. Ale tak szczerze powiem Wam, że nigdy tego nie robię. Robię to na oko. To zacznę od tych większych. Mamy kulkę i teraz tak, albo spodeczkiem, albo jakimś przyrządem. Musimy docisnąć ją do spodu, żeby się zrobiło wgłębienie. I tutaj będziemy mniej więcej to robić tak. I dociskamy ją do końca mocno. O, super. I tutaj będziemy układać truskawki. Tak pięknie pokroiłem. I też je dociskamy do końca. Oczywiście czym więcej, tym lepiej.
I tak robimy z każdą kulką. Możemy jeszcze porozciągać na brzegi, żeby było więcej w środku truskawek niż ciasta. I tak każdą kulkę rozgniecioną przekładamy na blachę wyłożoną papierem. I następną. Równomiernie to się automatycznie podnosi. Truskawki też dociskamy, żeby nam później nie powypadały. No, super. I następny. Tak mamy zrobioną pierwszą część. Teraz roztrzepanym białkiem smarujemy brzegi. I teraz posypujemy wcześniej zrobioną kruszonką. Tak po wierzchu. Niech to się fajnie rozpuści. Po wierzchu drożdżówek oczywiście. Chyba będzie dobre. Wkładamy do piekarnika. Piekarnik już jest rozgrzany na 190 stopni i pieczemy od 15 do 17 minut. Tak wyglądają po upieczeniu. Troszkę za słabo powciskałem truskawki, powypływał sok, ale wyglądają cudownie. I robię następne. Muszę mocniej dociskać jednak, bo truskawki nam wypływają. Czyli do samego końca nie ma co się bać. Dociskamy. Wrzucamy na to truskawki standardowo. I trzeba je poupychać mocno, żeby nam znowu sok nie wypłynął. Ale jak będą takie właśnie koszyczki porobione, no to będzie super, bo wtedy one nam gdzieś tam nie pouciekają.
I tutaj też smarujemy białkiem naokoło. Drożdżówki już upieczone, czekają na zjedzenie. Kawka zrobiona, będę próbował. Sam jestem ciekaw, jak wyszły. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do następnego razu. Możecie komentować jak najbardziej, lajkujcie, subskrybujcie. Jeżeli będziecie mieli pytania, piszcie. Trzymajcie się, cześć.